Hej, tu Pat i dzisiaj zostałem... Nie dzisiaj, what the fuck. Zostałem ostatnio wyzwany przez mojego ziomka Judiego na challenge w CS-ie. Jak widzicie, jesteśmy na mapce takiej z botami, nazywa się chyba Aimbots, czy jakoś tak, będziecie mieli w opisie, jeżeli ktoś będzie chciał zagrać. Mamy boty dookoła, tutaj mamy jakieś settingsy, znaczy jakieś, gram na tej mapie bardzo często, więc mam nadzieję, że mi w miarę jakoś <laughs> pójdzie i nie zlamię. Sobie trenuję, jeżeli chcecie też wiedzieć, jakiej innej mapce trenuję, bo jest taka jedna fajna, gdzie uczę się celować tak szybko w cele i tak dalej, mega pomaga, więc jak będziecie chcieli, mogę wam zrobić o tym filmik. Ale dzisiaj gadamy o challenge'u, więc o co tutaj chodzi, to musimy sobie tutaj, w tym panelu jakby ustawić random, czyli te boty będą chodzić sobie tak na boki, jak nuby, jak widzicie. Tutaj sobie dać Kevlar i helmet, czyli opancerzenie, tak się mówi? Opancerzenie. Trzeba wywalić i dać sobie show impacts, co już wam pokażę, co to robi. Aha, dałem sobie E jak nic. Mamy tutaj, pokażę wam na ścianie w sumie najpierw. Pokazuje nam po prostu takie, jak widzicie, o, takie coś, impakty. No i tyle, i to są te ustawienia. I musimy zrobić 100 killi w jak najszybszym tempie, żeby, nie wiem, wygrać. To nie jest na wygranie, to jest tak naprawdę dla zabawy. Mówię to teraz, że zlamię to, wiecie, <laughs> żeby nie było. Ogólnie chciałem wam podziękować, ziomy, za 500 ponad, prawie 600 lajków pod poprzednim filmikiem, bo kurde, szczerze, motywuje mnie to. Czuję się happy w środku, unosicie mnie do góry, what? Ale tak naprawdę mega fajnie, bardzo mi się podoba to, że aktywność jest z powrotem, komentujecie, mam co poczytać i tak dalej, jest spoko. Będziemy lecieć z challenge'em. Ale wiecie co, chyba do tego challenge'u wyłączę sobie kamerę i wyłączę softbox, bo żeby mnie nie raziło w japę i żebym się nie czuł, jakby ktoś na mnie się gapił. Wiecie, tak żeby było, jakbym był w domu. I zresetujemy sobie wszystko i lecimy. Zywy. I to jest właśnie ten moment, w którym skleiłem poślady, mega mocno je ścisnąłem. Jedyne co mówiłem, to jak nie trafiałem któryś raz z rzędu, ty szmato, więc poleci wam tutaj <laughs> muzyczka i miłego oglądania, strzelania czy coś. Hej!
Can you dig it?
Bu! Boisz się, nie? Okej. Więc jestem już po zrobieniu challenge'a, ziomy. Strasznie spinałem poślady, tyle powiem, aż mnie bolą do teraz, kurde. Mam to takie coś na sobie, bo robiłem miniaturkę, że niby snajperem jestem, czy coś takiego. I kurde, powiem wam, że jestem całkiem chyba dobrym snajperem, chociaż tak spinałem poślady i tak się wkurzałem, jak nie trafiałem, bo chciałem zrobić jak najlepiej. I normalnie, nie wiem, co chwilę, kurde, coś nie trafiałem, to tylko ja jebie, szmato <laughs> i tak dalej, ale kurde, masakrycznie fajnie się grało. To po pierwsze. Po drugie, mam bardzo dobry wynik, bo chyba najlepszy do tej pory, jacy ludzie mieli, więc chociaż nie widziałem wszystkich ani nic, ale widziałem Nolifa i Judiego oczywiście. I teraz jest kolej chyba, żebym ja wyzwał ludzi, a więc trzy osoby, które ja wyzywam. A i w ogóle to ogólnie to już widziałem to, jak mi poszło, bo to jest po filmiku. Przed chwilą robiłem miniaturkę sobie i edytowałem filmik, bo nie wiedziałem, naprawdę się tak skupiłem na grze, że nie wiedziałem, ile po prostu zrobiłem czasu. I teraz moja kolej na wybranie ludzi, czy na nominowanie ludzi, czy jak to się tam mówi, do challenge'a, więc pierwsza osoba, którą chcę wyzwać, to jest Skyen, bo wiem, że on bardzo dobrze gra w CS-a i w ogóle, że gra w CS-a. Druga osoba, którą chcę nominować, to Stewart, czyli Stu Games. I Stu mówił mi, że go hejtują i tak dalej, jeżeli nagrywa CS-a, bo nie jest jakiś najlepszy i tak dalej, ale to jest tylko gra, powinno się mieć w niej fun i tak samo w tym challenge'u, tak jak powiedział nolif, więc chciałbym, iż podchodźcie do tego spoko, wiecie, że jest coś takiego fajnego, jak kiedyś było. Pamiętacie te mapki Minecraft? Kurde, jakie to było zarąbiste, co nolif wyzywał ludzi i potem nagrywało się, jak kto szybszy ma czas i tak dalej, to było fajne. Więc podchodźcie do tego w taki sposób. I trzecia osoba, którą chciałbym nominować, to Alien, ale nie mam pojęcia, czy on gra w CS-a, czy nagrywa, znaczy CS-a, bo nie widziałem tego u niego na kanale, więc jeżeli nie uda ci się, stary, nagrać, to trzecia osoba zamiast ciebie, albo czwarta osoba, czy jak to tam będzie, to jest Mandzio, bo wiem, że Mandzioka ty nawalasz ostro w CS-a, dużo i tak dalej, więc to są trzy moje osoby, czy cztery nawet, które chciałbym nominować. Nominuję też wszystkich was. Dzięki za oglądanie. Mega miło się w tym challenge'u brało udział. Dzięki Judiemu za wyzwanie. Wszystkim za lajki, komentarze. Komentujcie coś tam na dole. Nie wiem, trzymajcie się do następnego. Hej! Klucze ostatnie, już nie wiem. Gaben, kocham cię.
Spróbujemy na dwa ten. Powiem, że go kocham, a potem, że go nienawidzę. Zobaczmy. <laughs>